Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę Ethereum do złotówki na zondacrypto. Dzisiaj jest czwartek, 29 stycznia 2026 roku. Interwał dzienny, tradycyjnie świece japońskie i zaznaczenie najważniejszych poziomów. Wczoraj Ethereum miało problem z poziomem 10 663. Jak widzicie, najprawdopodobniej to był ten maks, który z siebie dali. Całe, powiedzmy tutaj, no zaraz zobaczymy zresztą, ile procent, tak więc dali z siebie tutaj price range, ok, zaraz sobie zobaczymy od dołka do góry, dali z siebie całe 6,84%, prawie 7%, także tyle, i co mogli, to ugrali. I mowa o bykach. No i dzisiaj zaczyna się to prospadkowo, tym bardziej, że jeżeli miałby jeszcze ciągnąć cały indeks, przepraszam, pozostałe kryptowaluty, oczywiście Bitcoin, no to Bitcoin dzisiaj niestety, ale też zawrotka i to bardzo, bardzo, że tak powiem, gwałtowna na południe. Mamy wąską strefę 9980, 10 079, to jest pierwsza strefa wsparcia. Może nawet i dzisiaj będzie testowana, ale wszystko wskazuje na to, że tutaj jak po porażce byków niespecjalnie będzie się układać to momentum wzrostowe. Najważniejsze poziomy mamy na wykresie. Pamiętajcie, że cały czas jesteśmy w range'u. Cały czas jesteśmy w range'u, przynajmniej z technicznego punktu widzenia tak to wygląda. Nie ma tutaj jeszcze żadnego wybicia z range'u, nie ma tutaj jeszcze żadnej mowy o tym, że gdzieś zaczynamy już trendować w jakimś kierunku, co po niektórzy mogli tutaj na tym wykresie zauważyć pewną <clears throat> dosyć szczególną formację, ale popularną, jeżeli chodzi o Ether, pewnego rodzaju taką formację chorągiewki. No, jeżeli spojrzymy sobie na naszą, czy też trójkąta chociażby, prawda? Zależy, kto tutaj sobie to interpretuje. Można powiedzieć, że już wybili dołem z tego trójkąta, czy też formacji chorągiewki. Mówiliśmy o tym wcześniej wiele razy, ale jak na razie wsparcie się wybroniło, dali z siebie prawie 7%. No i później mamy tutaj ewentualnie jeszcze wyjście dołem. Tak naprawdę potwierdzeniem zawsze tego, czy formacja jest już na wykresie rozgrywana, jest wybicie jakiegoś ekstremum cenowego. Ekstremum z 21 listopada znajduje się na 288. Dopiero wybicie tego poziomu będzie potwierdzeniem, że mamy wyjście dołem z trójkąta i kontynuację tego wybicia, tak, spadkowego. Jak na razie, mimo tego, że wyszliśmy dołem, jesteśmy jeszcze w range'u. O to mi właśnie chodziło, zanim przejdę do momentum, gdyż chciałbym sprawdzić, czy momentum jesteśmy już poniżej 50 punktów. Jesteśmy cały czas poniżej 50 punktów, poniżej tego poziomu neutralnego. Odbicie tutaj zaowocowało wzrostem do 403 punktów, no i znowu zaczynamy powolutku, powolutku, wydaje mi się, że kontynuować ten ruch spadkowy. Podobna sytuacja jest również na Bitcoinie. Jeżeli on nie uciągnie reszty rynku, no to będziemy mieli kontynuację spadków. Pierwsza strefa do testu, a potem już zostaje nam luka, bo tutaj jest bardzo ładny cień wzrostowy zrobiony, prawda? Czyli tutaj widać, że <clears throat> byki pracują, tutaj w tej strefie byki tutaj pracują ciężko, no ale najprawdopodobniej ten ich wysiłek będzie poddany dzisiaj, znaczy dzisiaj jak dzisiaj, no niebawem w każdym bądź razie, tak przynajmniej wszystko na to wskazuje, będzie poddany testowi. Pytanie, czy go po prostu wytrzymają, czy nadal znajdą się kupujący w tej strefie między 9288 a chociażby 10 tysięcy złotych. Zobaczymy niebawem. Co dla byków w takim razie? No, jeżeli dali z siebie 7%, to niestety im za dobrze tutaj nie poszło. Ta świeczka, jak widzicie, jest dosyć charakterystyczna. Tutaj na końcu tego ruchu wzrostowego mini lokalny szczycik 9000, przepraszam, 10 663. Dopiero wybicie tego poziomu automatycznie kieruje nas w kierunku kieruje nas na poziom 11 tysięcy złotych. Dopiero tam ewentualnie może się rozegrać jakaś kolejna potyczka między kupującymi i sprzedającymi. To jest poziom znowu oporu technicznego, ale totalnie w środku całego tego range'u. Ten range już jest od 21 listopada rozbudowywany. Wtedy miało miejsce oczywiście zejście niżej do ekstremum cenowego na 9288 i powrót, zamknięcie na 10 520, 10 210. Tak więc jesteśmy w range'u, range jest testowany, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pamiętajcie, że na sam koniec jeszcze jedna sprawa. Pamiętajcie, że ta formacja tutaj, którą widzimy, czy to będzie trójkąt, czy to będzie trójkąt, czyli formacja kontynuacji trendu, trend jaki jest spadkowy za plecami, tak, w tle, bądź też formacja niedźwiedziej chorągiewki, jeżeli zostanie zanegowana, jest to bardzo silny sygnał na, no my mamy niedźwiedzią chorągiewkę, więc na bycze kontynuację ruchu wzrostowego, tak, na kontynuację ruchu wzrostowego przez byki, o. Prawda? Tak więc za każdym razem potwierdzenie formacji to jest jedna sprawa, ale jej unieważnienie to jest dopiero silny tak naprawdę z drugiej strony jakiś setup rynkowy, wzrostowy bądź spadkowy. Tyle ode mnie na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć, cześć!